Siemaneczko wszystkim, z tej strony MiqT WOT, witam was w kolejnym odcinku w praktyce. Tym razem w praktyce nie będziemy w grze, a w rzeczywistości, powiedzmy kolokwialnie, bo będziemy sobie omawiać czasopismo World of Tanks Rollout Świat Czołgów. Drugi numer, jeśli chodzi o serię Świat Czołgów, trzeci numer, jeśli chodzi o wydanie specjalne C D Action. Tym razem w tym numerze chłopaki wzięli się za pojazdy premium. To właśnie się najwięcej chyba pojawiało w, w komentarzach pod fanpage'em właśnie, jeśli chodzi o Świat Czołgów, więc pojazdy premium zostały omówione, pięćdziesiąt jeden pojazdów z wszystkich nacji, jakie są dostępne, w tym też perełki, których, których już nie ma, między innymi w grze. Swoje trzy grosze do-, dorzuciło kilka osobowości, między innymi D osiemdziesiąt siedem, który oczywiście parę słów dorzucił o medach premium, między innymi o S T A dwa oraz ekipa Domina w składzie Domin i Tytanowy Janusz oraz Zły, którzy tam chętnie, chętnie swoje parę groszy wsadzili do tego czasopisma, jeśli chodzi o wiedzę militarną. Ale po kolei, tu mam czasopismo, oczywiście ładnie szeleści w rękach, wreszcie znalazłem, jakiś pan na rogu sprzedawał między swoją cebulą a czosnkiem, udało mi się dostać na mojej wsi, <laughs> więc polecimy dalej, jak to wygląda. Otwierając czasopismo, pierwsze co mamy to informacje z supertestów, między innymi nowa fizyka dwa zero, o której możecie też zobaczyć u mnie na kanale właśnie w dziale w praktyce. Sobie tam jeździliśmy z Lakim i patrzyliśmy, jak to mniej więcej wygląda. Następnie bardzo, ale to bardzo sporo informacji o nowych pojazdach, które ostatnio zresztą zalały YouTube'a. Każdy C C, który ma YouTube'a, dostał sobie, dostał dostęp do konta, e, prasowego i mógł się przejechać Szkodą T dwadzieścia cztery, Szkodą T czterdzieści oraz Panzerem pięćdziesiąt osiem. To są pojazdy, które możecie, możecie zobaczyć na przykład u Omena, u, u V D R-a i innych, innych YouTuberów, którzy mają status C C. Następnie bardzo, moim zdaniem, bardzo fajny, e, bardzo fajny temat, który dotyczy, mm, kątowania i przebijania tak naprawdę. Pokazuje, e, kąt, dla-, dlaczego kąt, e, sidescrape'a ma znaczenie i jakie są mniej więcej efektywne grubości pancerza i grubości pancerza, więc to jest informacja, którą, taka bardziej z fizyki i matematyki, którą każdy gracz powinien sobie przyswoić i dowiedzieć się wreszcie, jak to wygląda, pod jakim kątem najlepiej stawać i pod jakim kątem nie stawać, żeby pociski, nawet te premium, was nie przebijały. Oprócz tego jest kilka informacji o jak zarabiać World of Tanks, czyli taka tabelka, którą możecie znaleźć też u mnie na stronie wotfunpage kropka p l, za co się dostaje kredyty, za co się dostaje expa podczas bitwy, za przegraną, wygraną i tak dalej i tak dalej. Po prostu takie zestawienie proste, jak, jak gracz jest nagradzany za pomocą kredytów i expa za daną bitwę. Oczywiście potem, jak już przejdziemy przez ten, przez ten wstępniaczek, jest wielki test pojazdów premium Chiny, Francja, Niemcy, U K, U S A, Z S R R i Japonia.
Ogólnie jest, test jest od strony dwudziestej do strony czterdziestej dziewiątej, do powiedzmy pięćdziesiątej, czyli trzydzieści stron czasopisma, które tych stron ma jakieś dziewięćdziesiąt osiem, zajmują, czyli jedna trzecia prawie, że ponad, zajmuje, zajmują, zajmuje test czołgów premium i to są wszystkie czołgi, jakie są dostępne praktycznie w grze. Yy, mamy tutaj Fury'ego, mamy tutaj Super Pershinga, T dziewięćdziesiąt pięć E dwa, K W dwieście dwadzieścia, no tak mi przelecił przed oczami, I S sześć i parę innych, parę innych ciekawych yy, czołgów, które jak widzicie są w grze albo i nie są w grze, więc można sobie zobaczyć te statystyki. Oczywiście po prostu opis, suchy opis, plus tam, plus tam jakieś statystyki tych pojazdów są pokazane na tych stronach. Taka ciekawostka, jeśli ktoś nie wie, jaki czołg premium kupić, tutaj się może jakoś poposiłkować, którym, który, który warto zakupić. Następnie oczywiście drzewka. Kolejne drzewka są omawiane przez chłopaków z, z, z świata czołgów, a drzewkami tymi są E pięćdziesiąt M, I S cztery, A M X pięćdziesiąt B, T jeden dziesięć E cztery oraz Jagdpanzer E sto. Za każdym razem idziemy od trzeciego tieru, w pierwszym przypadku jest to D W dwa, w drugim T dwadzieścia osiem, w trzecim B jeden, M osiem A jeden oraz Hetzer i po, po, po prostu po kolei te czołgi są omawiane przez autorów czasopisma. Bardzo fajna sprawa, można się dowiedzieć parę ciekawych rzeczy, parę statystyk, jeśli chodzi, jeśli chodzi o dane czołgi. Oczywiście to wszystko można znaleźć też na stronie World of Tanks albo na mojej stronie wot funpage kropka p l. Tam też macie takie pierdołki podane. Na koniec oczywiście przejazd po mapach. Znowu kolejne mapy poszły, poszły na, na tapetę. Tym razem są to Karelia, Ruinberg, Charkow, Stalingrad, Południowe Wybrzeże, Overlord, Piaszczysta Rzeka, Zatoka Rybacka, Westfield oraz Koło Podbiegunowe. Czyli widzimy kolejne dziesięć map zostaje omówionych przez naszych wspaniałych redaktorów, którzy chętnie opisują tutaj różne taktyki. Oczywiście można się z nimi zgodzić, można się z nimi nie zgodzić. Czasami niektóre, niektóre opisy tutaj są troszeczkę mylne moim zdaniem, ale oczywiście to jest tylko moje zdanie i wy możecie sobie tą taktykę stosować, bo ogólnie to jest taka taktyka uniwersalna, którą się stosuje na, na danych mapach, więc często jak, ciężko jakoś tutaj jakąś specyficzną taktyczkę wymyśleć. Po prostu jest pokazane jak kawa na ławie, gdzie mają się pojawić ciężkie czołgi, gdzie mają się pojawiać medy, działa samobieżne, T D ki, i T p, i tak dalej. Na koniec, moi drodzy, konkurs. Konkurs dosyć bardzo ciekawy, ponieważ wreszcie można coś bardziej się pokazać, będzie się liczył bardziej wyniczek niż, niż to, niż wasza kreatywność. Widzę, że na kreatywne konkursy tutaj schodzą na, na plan dalszy. No cóż, to już, to już nie ode mnie zależy. Konkurs. W trakcie bitwy bądź klasą samą dla siebie, zrób rekordowy wynik w doświadczeniu, zadaj lub odbij monstrualne uszkodzenia, pokonaj największy dystans.
No to, to ostatnie jest ciekawe, muszę wam powiedzieć. Do wygrania jest monitor L G Ultra Wide dwadzieścia dziewięć cali, dodatkowo sprzęt od Razera, klawiatura, keyboard, mysza, podkład, podkładka, plus jeszcze są kody bonusowe na dni premium, czołg premium, T sto dwadzieścia siedem oraz Pantera M dziesięć, więc można sobie tutaj podziałać. Oczywiście trzeba do nich wysłać powtóreczkę, plus yy, zrobić zdjęcie swojego, swojego nicka, który macie, macie, musicie wpisać w gazecie, w czasopiśmie powiedzmy, yy, więc po prostu ten, kto nie ma czasopisma, nie ma za bardzo czego szukać w tym konkursie, trzeba mieć czasopismo i zrobić sobie tą, tą fotkę z tym swoim nickiem. I tyle. To jest cała zawartość tego czasopisma. Jest sto stron mniej więcej. Warto sobie o tych czołgach premium poczytać, tym bardziej, że naprawdę fajne opisy te chłopaki tam zamieścili, między innymi Dead, właśnie mówiłem wcześniej, oraz chłopaki z Domina. Więc warto, warto sobie zakupić. trzynaście złotych, no powiedzmy, że to jest cena dla niektórych, dla niektórych w sam raz, dla niektórych trochę duża, ale za jakość informacji, jaką dostajemy w sumie, tak z drugiej strony te informacje można spokojnie znaleźć sobie w internecie też, więc to jest tylko dla tych, którzy, którzy chcą mieć coś pod ręką, jak idą sobie na, e, powiedzmy, posiedzenie <laughs> i chcą sobie coś poczytać. Mm, ale ogólnie, moim zdaniem, fajne czasopismo dla fanów, dla fanów gatunku. Raczej tutaj nic nowego nie znajdziecie, dla weteranów, a ci, co dopiero zaczynają grę i chcą się trochę poduczyć, naprawdę fajne źródło informacji, więc moim zdaniem można sobie te trzynaście złotych na to czasopismo przeznaczyć. To tyle z mojej strony. Dzięki serdeczne. Trzymajcie się ciepło. Cześć!